Zaczęłam używać kolagen D N A.
Zaczęłam stosować kolagen D N A.
Zaczęłam używać produktu, jaki jest najnowszy w serii colway International. Jest to produkt Kolagen D N A. Do tej pory używałam kilku kolagenów, ale ten naprawdę jest świetny.
Kolagen D N A.
Moje ciało zrobiło się gładkie, miękkie, delikatne, otulone mgiełką delikatnego, zniewalającego zapachu.
Kolagen D N A.
Yy, muszę nadmienić o kolagenie D N A. Jest to produkt przecudowny. Po prostu kocham go. Yy, nie wiem, jeśli kiedyś będę mniej pieniędzy zarabiała, to i tak go będę sobie kupować. Kolagen D N A wybrałam dlatego, mm, że naprawia moją skórę dogłębnie. Przede wszystkim w momencie, kiedy ja pracuję, on pracuje za mnie, głęboko w mojej skórze. I przede wszystkim dlatego.
Ten produkt został po prostu przeze mnie, można powiedzieć, aresztowany. Pomimo że mam dzikość w sercu, ale za to piękno i szaleństwo na twarzy.
Ponieważ jest to rewelacyjny produkt.
Jest to produkt, który nie, y, jest dla mnie rewelacyjny. Y, Po, po stosowaniu tego produktu, y, moja skóra staje się jaśniejsza, gładsza, elastyczna i uważam, że jest najlepszy.
Jest po prostu, nie wiem, czy można brzydko mówić, ale jest zajebisty.
To nowość w ofercie colway International i chciałam spróbować, jak zadziała na moją skórę.
Po pierwszym stosowaniu produktu zauważyłam, że na mojej skórze zmniejszyły się zmarszczki, stała się jaśniejsza i przede wszystkim taka łagodniejsza, gładsza, nie ma zaczerwień, które do tej pory były.
Prowadzę swoją działalność, więc stres na twarzy jest widoczny. Po użyciu tego kosmetyku czuję, że bardzo dużo się zmieniło.
Moja twarz stała się taka aksamitna.
Moja twarz stała się gładka, sprężysta, jedwabista.
Gładka skóra, szybka regeneracja, yy, i rozjaśniona, delikat-, rozjaśniony delikatnie odcień skóry.
Kolagen D N A tak naprawdę jest dla wszystkich, ale przede wszystkim, y, zastosowanie jego, y, moim zdaniem jest dla osób starszych i osób, które mają problemy ze skórą.
Dla wszystkich.
Produkt przede wszystkim dla osób, które chcą zatrzymać młodość i zdrowy wygląd skóry.
Yy, No tutaj jest yy, szeroka gama, bo mogę i powiedzieć o osobach starszych, ale przede wszystkim o yy, kobietach, która chce o siebie zadbać.
Dla wszystkich.